Dzień dobry nasi haumiowi przyjaciele po dłuższej przerwie. Tęskniliście troszkę za nami? Dziś pokażemy Wam odrobinę egzotyki. Kangur. A w zasadzie mokra karma dla kotów z dużą ilością kangura w składzie. Co do firmy. Catz Finefood to niemiecka marka produkująca wysokomięsne karmy, których receptury zostały opracowane przez weterynarzy specjalizujących się w diecie kotów. Mięso używane do produkcji pochodzi z niemieckich gospodarstw ze względu na humanitarne traktowanie zwierząt i możliwie jak najkrótszy transport. Catz finefood Purrrr numer sto siedem to monoproteinowy, pyszny i dobrze tolerowany, pełnowartościowy posiłek dla naszych aksamitnych małych przyjaciół. Karma z kangurem należy do linii Purrrr, której składniki są bardzo dobrze przemyślane i skrócone do minimum. siedemdziesiąt procent kangura, dwadzieścia osiem i osiem dziesiątych procent bulionu z kangura, jeden procent minerałów i dwie dziesiąte procent oleju z ogórecznika. Dzięki takim składnikom karma jest szczególnie odpowiednia dla kotów wrażliwych na pokarm i alergików, ponieważ jest dobrze przyswajalna i lekkostrawna. Oczywiście linia Purrrr nie zawiera sztucznych konserwantów, aromatów, barwników, wzmacniaczy smaków i oczywiście jest wolna od G M O. Mięso z kangura jest bardzo chude, a jednocześnie dostarcza nienasyconych kwasów tłuszczowych. Zawiera wspomagający układ immunologiczny cynk i żelazo oraz witaminy z grupy B. A zobaczcie, jak to wszystko wygląda w środku. Drobno zmielone mięsko otoczone po brzegi dużą ilością bulionowej galaretki z dodatkiem sosu. Zapach karmy subtelny, a nawet przyjemny. Konsystencja karmy jest łatwa do nałożenia i rozdrobnienia, a po wymieszaniu z galaretką i sosem robi się przyjemnie wilgotna. Prawdziwa uczta dla naszych małych, puchatych zwierzaków. Jeśli twój kot nie miał jeszcze możliwości spróbowania kangura, zapraszamy do naszego sklepu, gdzie znajdziesz właśnie tą karmę oraz setki innych do wyboru. Zapraszamy i pozdrawiamy hałmiałowo.